Drodzy Państwo, dzisiaj tak naprawdę od serducha chciałabym porozmawiać z Państwem na temat wysokości rat do planu spłat, ponieważ bardzo wielu z Państwa ma ogromne pretensje do sądów, do osób prowadzących, do wszystkich, tylko nie do siebie, że ta rata do planu spłat jest tak wysoka. Otóż, drodzy Państwo, nie obrażajcie się, ponieważ ta sytuacja, to ogłoszenie upadłości konsumenckiej ratuje Waszą przyszłość. Wytłumaczę, jak to wygląda i dlaczego sądy właśnie w ten sposób podchodzą i dlaczego Państwo źle rozumiecie samo ogłoszenie upadłości, czyli sam ten cały system oddłużenia. Po pierwsze, bardzo wielu z Państwa, składając wniosek o ogłoszenie upadłości, spodziewa się, że wszystkie jego zobowiązania w upadłości zostaną umorzone. Otóż, drodzy Państwo, to jest nieprawda i tutaj musicie Państwo wiedzieć, zresztą sporo materiałów już tutaj udostępniłam, w których wyjaśniam, że ogłoszenie upadłości, poprowadzenie procesu upadłościowego polega przede wszystkim na oddłużeniu tej osoby upadłej. Natomiast ta osoba, jeżeli pracuje, ma dochody, jest zdrowa, to ma obowiązek spłacić przynajmniej część swoich zobowiązań, tak żeby nie pokrzywdzić wierzycieli. I tutaj Państwo sugerujecie się osobami, które podają, czy chociażby nawet ja podaję, że jest niski plan spłat, tak? Udało się uzyskać niski plan spłat, na przykład na 24 miesiące 300 zł. Nie każda osoba dostanie taki plan spłat, ponieważ plany spłat ustalane są na zasadzie takiej, że sąd bada sytuację upadłego, a więc jego możliwości zarobkowe, czyli jeżeli to jest młoda osoba, pracuje na wysokim stanowisku, ma dobre dochody albo pracowała na wysokim stanowisku, ma dobre dochody, to dlaczego ma nie oddać wierzycielowi, od którego wzięła środki, przeznaczyła je na cokolwiek, czy na przyjemności, czy na budowanie firmy, czy na cokolwiek. Dlaczego taka osoba ma nie zostać zobowiązana do spłaty i tu podkreślam, przynajmniej części swoich zobowiązań, ponieważ Państwo rozumiecie to tak, że ogłaszają mi upadłość, oddłużają mnie, ja nie muszę płacić nic, chciałbym mieć już święty spokój. No, drodzy Państwo, ja rozumiem, ale na ten święty spokój musicie Państwo poczekać. I wiele osób się może ze mną tutaj nie zgodzić i powiedzieć mi, że no dobrze mi się mówi. Natomiast, drodzy Państwo, większość osób zaciągała zobowiązania na swoje własne jakieś cele, przyjemności. Natomiast gro osób które składają wnioski o ogłoszenie upadłości, to osoby, którym zdarzyły się jakieś sytuacje losowe i naprawdę nie były w stanie spłacać tych długów, jak na przykład śmierć współmałżonka, rozwód, rozstanie, ciężka choroba, wypadek, utrata pracy nie z winy upadłego i wiele różnych innych jeszcze takich sytuacji, które można by tutaj było pod to podciągnąć. Natomiast większość osób, no to nie czarujmy się, są to osoby, które zaciągały zobowiązania, nie mogły tych zobowiązań spłacać, nie wystarczyło im tych środków, zaciągały kolejne kredyty, aby spłacać raty, te, które były już zaciągnięte wcześniej. To jest rażące niedbalstwo, a więc mieliśmy się zastanowić, czy te środki, które zaciągam z banku, będę w stanie oddać. Więc tutaj nie możemy winić całego świata za to, że zrobiłeś 500 000 długu, że źle ulokowałeś pieniądze, że nie przeanalizowałeś swojej sytuacji firmowej czy prywatnej, rozdysponowałeś środki w ten sposób, że nie jesteś w stanie ich teraz spłacać, ponieważ przerastają cię te raty. Dlatego też, drodzy Państwo, uszanujmy tą instytucję upadłościową, że sąd daje nam możliwość spłaty części zobowiązań, części, bo rzadko się zdarza, jeżeli ktoś ma te 50 tysięcy długu, to zapewne i ma wynagrodzenie, to zapewne sąd każe mu spłacić 100% swoich zobowiązań. I mam takie osoby, gdzie wierzycieli zgłosiło się powiedzmy na 80 tysięcy złotych, no i sąd rozłożył te 80 tysięcy złotych w ratach. Natomiast są osoby, które mają 500 000 długu i na przykład dostały ratę po 1600, 1800 czy 2000 złotych miesięcznie przez powiedzmy tam, nie wiem, 46 miesięcy i mnożąc tą ratę do planu spłat razy miesiące, wychodzi bodajże, czy przypuśćmy, załóżmy, że wyjdzie to około 80-100 tysięcy złotych. Drodzy Państwo, do umorzenia jest 400 czy 500 tysięcy, czy milion, a do spłaty mamy 80. Czy to jest aż tak dużo, żeby aż tak strasznie psioczyć na wszystkich w koło i mieć pretensje do całego świata, że muszę spłacić jakiś plan spłat? Ja rozumiem, że te plany spłat nie są dla nas wygodne, ale weźmy sobie pod uwagę sytuację, kiedy nie złożylibyśmy takiego wniosku o ogłoszenie upadłości, no i w tej sytuacji zostajemy z ratami do spłaty. Czy jesteśmy w stanie spłacić te raty? No nie. Zostajemy z długiem. A więc jest ta możliwość oddłużenia się albo pozostania z tymi długami i oczywiście decyzja na windykację przez całe nasze życie tak naprawdę, no bo wtedy wkracza komornik i egzekwuje z naszego wynagrodzenia, co oczywiście będzie trwało na pewno o wiele dłużej niż samo przeprowadzenie upadłości i spłata planu spłat.
A więc, drodzy Państwo, weźmy to też pod uwagę. Ja rozumiem, że zdarzały się u Państwa różne sytuacje, natomiast z osobami, którymi rozmawiam, którym przygotowuję uzasadnienia czy wnioski, rozmawiamy na różne tematy i osoby naprawdę bardzo często mówią mi czystą prawdę, na co były te środki zaciągane i ja stawiam ich przed faktem dokonanym. Posłuchaj i musisz wiedzieć o tym, że tutaj będzie bardzo trudno uzyskać plan spłat na na przykład 36 miesięcy, czyli bez tego rażącego niedbalstwa, ponieważ ewidentnie z Twojej sytuacji, z Twojego uzasadnienia wynika, że zaciągałaś kredyt za kredytem. Dlatego też tak skrupulatnie syndyk prosi o wypisanie kiedy, jaki kredyt był zaciągany i jakie w tym czasie upadły miał dochody. To jest dla syndyka oczywiste i dla sądu również. Dlatego też nie wymagajmy, aby sądy umarzały nam, czy może my możemy sobie wymagać, natomiast sąd, myślę, na tyle sprawiedliwie osądza, wydaje te postanowienia, żeby nie pokrzywdzić jednak ani tego upadłego, ani też tego wierzyciela. No bo przecież wierzyciel nam zaufał, pożyczył nam środków z myślą o tym, że oddamy te środki. I tak czy inaczej w ostateczności, kiedy ta upadłość zostaje przeprowadzona i macie ten plan spłat na przykład na 10, na 1000 zł czy 1500 zł, to nie jest aż tak ogromna kwota. A jeżeli taką kwotę tutaj sąd zasądził, to oznacza, że patrzył, zweryfikował Twoje dochody i jesteś w stanie taką kwotę do planu spłat spłacać. Natomiast kolejną kwestią, którą chciałabym poruszyć, to może w kolejnym materiale chciałabym Państwu wyjaśnić, to podejmę ten temat za chwileczkę. Natomiast jeszcze wracając do tematu tych wysokich rat. Upadłość konsumencka polega na oddłużeniu, ale to my jako dłużnicy, czy Państwo jako dłużnicy musicie dołożyć do tego swoją cegiełkę, czyli to Wy zaciągaliście te długi, to dlatego, że staliście się niewypłacalni z waszej winy, nie z waszej winy, należy się wierzycielom również odrobina szacunku i spłaty tych zobowiązań. Dlatego nie miejmy pretensji do tego, że wierzyciel składa na nas jakieś tam zażalenia, że składa zażalenie na propozycję planu spłat syndyka, ponieważ wierzyciel chce dla siebie odzyskać jak największe pieniądze, a czasami są to naprawdę grosze, bo z tego co zauważyłam, to czasami taki wierzyciel otrzymuje złoty 50 czy 7,50 przez nawet 84 miesiące, to to jest kropla w morzu, którą Wam pożyczyli. Także drodzy Państwo, Przekalkulujmy, zastanówmy się, czy aby jesteśmy sprawiedliwi pod tym względem, że zapożyczyliśmy bardzo dużo pieniędzy, natomiast oddać mamy jakiś tam procent, 10, 15 czy 20%. To są naprawdę niewielkie kwoty, więc zastanówmy się, czy ta upadłość nam się opłaca.